Cześć, dzień dobry, witam serdecznie na łonie natury. 8 miesięcy temu nagrałem taki filmik o tym, jak się po prostu czułem, ja wiem, oszukany przez właśnie lekarzy, że nie chodziło mi o to, żeby mi zgasić kwas w żołądku i brać IPP, tylko żeby właśnie dojść do ładu z nim, bo ja mam mieć kwas, a tylko i aż mi się nie zamyka klapka między przełykiem a żołądkiem. Dziękuję właśnie, nagrywam to dlatego, że jest odzew, piszecie różne swoje doświadczenia, spostrzeżenia mi przekazujecie i co ja mogę powiedzieć, że ja się powoli poddaję, bo potem, bo jeden filmik jest sprzed 8 miesięcy, potem jest po 2 miesiącach. Jestem niby taki zadowolony, że odkryłem sposób, że jem kiszoną kapustę. Ja już tej kiszonej kapusty nie mogę, bo mam cofkę, kwas na kwas od razu mi powoduje, że mi jest naprawdę niedobrze. To jest tak, tak, tak bolesne to kwaszenie, że już nie jestem w stanie z tym żyć. I co robię? No niestety tak lawiruję z tymi lekami. Raz biorę, raz nie. Zwłaszcza biorę wtedy, kiedy wiem, tak jak dzisiaj na przykład wiem, że będę żarł grilla, przyprawione mięso, będę pił jakieś napoje gazowane, no to dzień wcześniej wziąłem sobie takie IPP 40 mg i je biorę co 3, czasami 4 dni. Moim takim nowym odkryciem jest, że sok jabłkowy, taki z marketu, wiecie, w butlach, zresztą mam tu gdzieś taki, o, pustą butelkę, no też mi pomaga niejako, ale to i tak wraca, i tak wraca. Nie mam na to już siły, bo o ile zalecenia, ja już próbowałem tych diet i ruch na tyle, co mogę, bo za dużo nie mogę, ci co wiedzą, to wiedzą, że chodzę z protezą, więc nie mogę jakoś tam się super gimnastykować i fizycznie brać udział w jakichś właśnie no treningach, ćwiczeniach, ale staram się chodzić i nie, to nie tędy droga. Ja się poddaję, jak ja już wiem, że będę, o, jeszcze parę godzin ładnych i będzie kwaszenie, to wiem, że to już następnego dnia na czczo będzie tabletka. Wiecie, no ten komfort jest super, nie? No, z jednej strony wiem, że nie powinienem tego właśnie brać. No ja nie zapomnę tych słów tej dumnej lekarki, O, panie, będzie pan kawę mógł pić, będzie pan wszystko pił. Ja w ogóle się nie znałem na tym, co to jest to IPP. I mówię, no fajnie, super, no to wreszcie dojdzie do ładu z tym wszystkim mój żołądek, te wszystkie moje flaki. I byłem szczęśliwy. Dopiero potem pogrzebałem, poczytałem, mówię, ja pierniczę, no co oni mi wrąbali? To ja teraz nie będę miał kwasu w żołądku solnego, no to przecież ja nie trawię odpowiednio, to jelita, to wszystko to jest do dupy, to nie tak ma być. Ja mam właśnie trawić i zabijać różne zarazy, bakterie tym kwasem solnym, a nie przelatuje przeze mnie i tylko tyle. No i, no, ale jak nie biorę, właśnie, bo żebym mógł nie brać i żeby to było znośne. Słuchajcie, jeżeli to tak porównać, no tylko, że się inaczej czuje wewnętrzny ból, a inaczej zewnętrzny jakiś, no bo tak mi przychodzi do głowy jak oparzenie, nie? No to jeżeli się zjarasz żelazkiem czy czymkolwiek, to wiesz, jaki to jest ból i nie można się na niczym skupić, robić, działać. Więc jeżeli ja mam tak potężny w przełyku ból, że mnie cała klatka piersiowa, ja to nie mówię, aż mnie klatka piersiowa tak boli, to jeszcze musimy pana na serce skierować. No, co ty dziewczyno, bo dziewczyno, co ty kobieto, bo chciałem babu powiedzieć, co ty do mnie rozmawiasz? Jaką klatkę piersiową, jakie serce? Bo to trzeba, to w tym może mieć pan kłopoty z sercem. Ja mówię, nie o tym, no nie mówię właśnie, bo nie wiem, to taka babka, że nie podskakuj. No. To zamknąłem się na tą chwilę i mówię, co ty do mnie gadasz, kobieta? Że nie da się po prostu z tym żyć, nie da się skupić, nie da się dziać, nie da się robić, a jeszcze weź się schyl i ten kwas się wylewa, coś potężnie okropnego. No i ja jestem w takiej rozterce, no nawet jeżeli biorę co kilka dni, to i tak niweluję ten kwas, nie? No więc to nie jest rozwiązanie. Ja nie mam pomysłu, trochę czytam, patrzę, oglądam, ale żeby ta klapka chciała się zamykać, to się raczej nie chce już zamykać. I albo się trzeba poddać, bo ja się boję, bo jeżeli, no nie można właśnie mieć tego kwaszenia, no co jest lepsze, co jest gorsze, nie? Trzeba wybrać, bo nie może być też tego kwaszenia i tak jak piszecie, zaraz będzie nadżerka, jakieś wrzody albo nowotwór, po prostu nowotwór przełyku. I tyle, bo tam się źle dzieje i to żre. No tak jakbyś ciągle ranę rozdzierał i no nie da się z tym żyć, nie da. Ja jestem wesoły i fajny, szczęśliwy. Właśnie jak wezmę te cholerne IPP i mogę sobie wtedy czasem kolę wypić, no, bez przesady, bo no, czasami człowiek ma ochotę na taką kolę wypić, czy jakieś inne coś gazowanego, zwłaszcza latem.
No, można sobie zjeść coś ostrzejszego, ale to jest oszustwo, bo ja tylko oszukuję i a to nie tak powinno być. A mówię, od kiszonej kapusty mam cofkę, nie mogę już tego soku ani jej żuć, bo się cofa. Cytryna to nie, to przecież to niektórzy mówią, że woda z cytryną, przecież to jest tylko, to jest alkaliczne, to jest zasadowe, to nic nie zmienia, nic nie daje. Wodę z solą kiedyś próbowałem, no mówię, no wszystko próbowałem, no wszystko właśnie, może nie wszystko, może jest jakiś sposób. Ja nie mam i niestety biorę to IPP, ale co kilka dni, no to no, nie wiem, czym to się różni od brania codziennego. <laughs> To się oszukuję, że przynajmniej mniej się truje chemią, a może chociaż troszkę tego kwasu tam jest wydzielane, a nie, że niweluje, przepraszam, do jakiegoś zera. Właśnie, a czasami mam takie bóle, nie tyle co żołądka, tylko taki czuję się pełny i boli mnie, no właśnie, pod klatą żołądek, ale to właściwie brzuch mnie boli, cała ta jama brzuszna. Nie tyle co tak żołądek stricte, że tak jak się mówi do kogoś, że boli mnie żołądek, nie? Tylko brzuch mnie cały boli czasami i to nie wiem co wybrać. Ona jeszcze tak mnie pocieszyła. Panie, ludzie biorą i 20 lat, i 30 to IPP. Czy no ona nie wyraziła się IPP, tylko ten lek. Będzie pan pił kawę, będzie pan mógł jeść ostre, będzie wszystko. No ale to nie tędy droga. No to piszcie, jak macie jakieś pomysły. Wiecie, ja dla komfortu wolę wziąć to IPP, bo się fajnie czuję, bo mogę wszystko, wszystko jeść, nie? Ale wiem, że też źle robię. A cierpieć nie chcę, że mnie tam pali i nie da się nic robić, bo się nie da. Po prostu no, nie da się i tyle. Pozdrawiam serdecznie. Akurat teraz z uśmiechem, bo <laughs> powziąłem IPP wczoraj. Na dzisiaj, jutro wystarczy i znowu się odezwie. No i tak to jest. Cześć. Muszę teraz wyłączyć telefon, a żeby wyłączyć telefon, muszę się podczołgać po to, żeby później nie montować tego, a byłoby za jednym razem filmik. A odwróciłbym kamerkę i pokazał Wam, co tam jest, ale w tym telefonie nie ma takiej funkcji. Pa, pa.